39 rządek pracy. Już jesteśmy prawie w połowie. Tam niewiele rządków brakuje, chyba 5 rządków i będziemy miały połowę pracy. Więc mamy jedną krateczkę pustą, dwie pełne, a więc 7 słupków obok siebie, dwie puste. Podwójnie pusta kokardka, podwójnie pusta kokardka, podwójnie pusta kokardka, podwójnie pusta. I tych kokardek wyszło 3. Dalej na przemian pusta, pełna, pusta, pełna. I znowu mamy kokardkę podwójnie pustą. Jedna krateczka pełna, podwójnie pusta, kokardka. I tutaj kokardka jest oparta o słupki i robimy tak: słupek, 3 oczka łańcuszka, 2 słupki pomijamy, a zahaczamy o trzeci. Później znowu pomijamy 2 słupki i o trzeci zahaczamy, aby wykonać słupek z tego trzeciego słupka. Oczywiście z poprzedniego rządku. Więc po tej kokardce są już kratki pełne i mamy 3 takie krateczki, czyli 10 słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i 4 pełne, a więc 13 słupków obok siebie. Dwie pełne powstały na podwójnie pustej kratce, więc na mostku wykonałam 5 słupków. Dalej robimy jedną krateczkę pustą, dwie pełne, podwójnie pustą, kokardkę i 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Idziemy dalej i teraz mamy na przemian podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. I tutaj podwójnie pusta jest nad kratkami pełnymi, więc pomijam sobie 5 słupków, wkłuwam się dopiero w szósty. A kokardka na tej samej zasadzie co poprzednio, czyli po 2 słupki pomijam, a wkłuwam się w trzeci. I dalej krateczka pusta, pełna, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. I tych kokardek tu mam raz, 2, 3, 4, 5. A na samym końcu rządku dwie krateczki puste, dwie pełne, no i jedna pusta.
Ale jeszcze to nie koniec, bo musimy sobie popatrzeć na rządek dla porównania, dla sprawdzenia. 40 rządek <clears throat> wzoru. I mamy tak, krateczkę pustą, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, dwie puste. I teraz na przemian podwójnie pusta kokardka, podwójnie pusta kokardka, podwójnie pusta kokardka, podwójnie pusta. I tych kokardek mam tutaj 3. Następnie mamy dwie krateczki puste, takie zwyczajne, podwójnie pustą, jedną pustą, podwójnie pustą, jedną pełną, podwójnie pustą, kokardkę, podwójnie pustą i jedną krateczkę pustą. Następnie robimy 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Jedną pustą, podwójnie pustą, kokardkę. I dalej dwie kratki pełne, kokardka, 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie, 3 kratki puste, podwójnie pusta, pusta, pełna, pusta, kokardka, podwójnie pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, kokardka, podwójnie pusta, dwie krateczki puste, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, dwie puste, dwie pełne, no i właśnie jedna pusta na samym końcu. I spójrzmy jeszcze dla sprawdzenia na rządek, bo tutaj czasami są zmiany. Tam, gdzie myślimy, że będzie kokardka, to są zwykłe po prostu puste krateczki, gdyż one później będą nam potrzebne do wykonania kratek pełnych. Tutaj mam na myśli oczywiście listki. Także na to zwracam uwagę, żeby się nie pomylić. O, na przykład tak jak w tym miejscu. Tu byśmy myślały, że będzie kokardka, a są dwie puste krateczki, więc na to zwracam uwagę, żeby później nie trzeba było pruć. 41 rządek. Zaczynamy od jednej krateczki pustej, potem dwie pełne, dwie puste, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. Dwie krateczki puste, trzy pełne, czyli 10 słupków, jedna pusta, podwójnie pusta, dwie puste, pełna, pusta.
I dalej kokardka, podwójnie pusta, kokardka. Krateczki pełne i tutaj mam 8 pełnych kratek, a więc 25 słupków obok siebie. I następnie dwie krateczki puste, podwójnie puste. Dwie kratki pełne, <clears throat> podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. I dalej 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. I jedna krateczka pusta, podwójnie pusta, pusta pełna, dwie puste, no i 5 kratek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie. Podwójnie pusta, pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. I na samym końcu dwie kratki puste, dwie kratki pełne, no i jedna pusta. I teraz patrzymy jeszcze raz, jak wygląda rządek dla sprawdzenia. O, 42 rządek. Pusta krateczka, dwie pełne, dwie puste. Podwójnie pusta, kokardka. Podwójnie pusta, kokardka. Podwójnie pusta, kokardka. Czyli akurat w tej części były 3 kokardki. Jedna krateczka pusta i tutaj kratki pełne, 2, 5, 6. 6 ich wyszło, czyli 19 słupków obok siebie. Pusta pełna. Podwójnie pusta i znowu kratki pełne, 8, czyli 25 słupków obok siebie. Kokardka, podwójnie pusta, kokardka. Dwie kratki pełne, jedna pusta, dwie kratki pełne, dwie puste, a tutaj są 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Dwie kratki puste, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, dwie puste pełna, dwie puste.
I teraz tutaj mamy 7 krateczek pełnych, czyli 22 słupki obok siebie. Dwie puste, podwójnie pusta kokardka, dwie puste, dwie pełne i jedna pusta. I jeszcze raz popatrzmy. Można sobie zatrzymać nagranie, zrobić pauzę i porównać swoją pracę z tym, co jest na ekranie widoczne. Tutaj jest ta kokardka, to jest ważne. O. 43 rządek pracy. I zaczynamy od krateczki pustej, potem dwie pełne, dwie puste. Podwójnie pusta kokardka. Jedna pusta, trzy krateczki pełne, a więc 10 słupków obok siebie, no i 3 puste. Następnie robimy 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Jedna pusta i znowu 4 pełne, a więc 13 słupków obok siebie. I następnie podwójnie pusta krateczka, dwie puste i znowu podwójnie pusta. Idziemy dalej. <clears throat> 4 kratki pełne, a więc 13 słupków obok siebie. Podwójnie pusta, dwie pełne i na przemian pusta, pełna, pusta, pełna. I to do tej części to jest właśnie prawa strona robótki. A teraz przechodzimy na stronę lewą i mamy podwójnie pustą kratkę, kokardkę, podwójnie pustą, jedną pustą, dwie krateczki pełne, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. I dalej jedna krateczka pełna, trzy puste, dwie kratki pełne. A dalej kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, no i kokardka. I tych kokardek mam tutaj 4. No i dalej dwie krateczki puste, dwie pełne i jedna pusta. Także tak wygląda lewa strona robótki. Popatrzmy jeszcze raz, jak nam się to prezentuje wszystko.
44 rządek pracy. I tak, jedna krateczka pusta, dwie pełne, dwie puste, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. I dalej jedna krateczka pusta, 4 pełne, a więc 13 słupków obok siebie, jedna pusta, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, jedna pusta, dwie pełne, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka. I to jest koniec prawej części, prawej strony robótki, więc jeszcze sobie sprawdźmy, o, do tego momentu. O, i teraz jeżeli chodzi o środek, to mamy na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, potem 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna krateczka pusta, kokardka i znowu jedna kratka pusta. Następnie mamy taki dłuższy fragment krateczek pełnych. Jest ich 8, czyli 25 słupków obok siebie. I dalej dwie krateczki puste, kokardka, dwie krateczki pełne, dwie krateczki puste, no i 5 kratek pełnych, a więc 16 słupków obok siebie. Kokardka, podwójnie pusta, kokardka, dwie krateczki puste, dwie krateczki pełne i jedna pusta na samym końcu, więc sprawdźmy sobie jeszcze raz, porównajmy, to jest środek i teraz lewa strona robótki. 45 rządek <clears throat> pracy i mamy jedną krateczkę pustą, dwie pełne, dwie puste, podwójnie pustą kokardkę, podwójnie pustą, jedną krateczkę pustą. I teraz mamy kratki pełne, jest ich 7, czyli 22 słupki obok siebie. Jedna pusta, podwójnie pusta, dwie pełne, pusta. Podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta, kokardka, podwójnie pusta. Krateczka pusta, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków i na przemian pusta, pełna, pusta, pełna.
Podwójnie pusta, pusta pełna, podwójnie pusta, kokardka. Pusta, dwie pełne, dwie puste, podwójnie pusta, kokardka, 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 podwójnie pusta, kokardka. Dwie kratki puste, dwie pełne, no i jedna pusta na samym końcu. Jeszcze tylko przeliczę, ile jest w tej części kokardek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ich wyszło. I sprawdźmy sobie jeszcze, jak wygląda rządek, aby nie pomylić się, żeby sobie sprawdzić wszystko. Okay.